Hej, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem typu Open Box. Będziemy otwierać paczkę. Troszeczkę Open Box będzie szukany, bo ja tą paczkę otworzyłam, mniej więcej zobaczyłam, co tam się znajduje. Natomiast chciałabym Wam pokazać te produkty, bo myślę, że są one bardzo, bardzo ciekawe. Będzie to open box produktów do stylizacji paznokci. Będą tu hybrydy, będą tu żele, będą tam jakieś akcesoria. Natomiast produkty, które dzisiaj Wam pokażę, pochodzą z firmy, której do tej pory nie było na moim kanale. Jest to firma dosyć nowa, jeżeli chodzi o polski rynek właśnie produktów do stylizacji paznokci. Jest to Victoria Vynn. Ja szczerze Wam powiem, że na targach chyba kosmetycznych Beauty Forum zobaczyłam tą firmę po raz pierwszy. No i ostatnio udało się nawiązać współpracę właśnie z tą marką. Mam tutaj kilka hybryd, tak jak już powiedziałam, mam kilka żeli. Mają też bardzo fajny system, jeżeli chodzi o lakiery hybrydowe, o którym zaraz Wam tutaj wszystko opowiem. Jest on nieco inny niż te wszystkie standardowe, znane do tej pory hybrydy i myślę, że to też jest całkiem ciekawy produkt. Zaraz zobaczymy też czasem, jak on się będzie sprawdzał, jak to w praktyce będzie wyglądało, czy to tylko tak fajnie brzmi, czy może rzeczywiście będzie to jakieś fajniejsze rozwiązanie. Zaczynamy już prezentację, co by nie przedłużać bardziej tego wstępu. Nie ma tego też zbyt wiele, jest tak powiedziałabym w miarę. Zaczynamy od płynu właśnie do ściągania hybryd do serii Pure. Victoria Vynn ma swoją serię właśnie do lakierów hybrydowych o nazwie Pure, które różnią się tym od lakierów innych marek, że przede wszystkim są utwardzane tylko i wyłącznie w lampie LED, lampie LED UV. Taka zwykła, gdzie macie jakieś tam 4 czy ileś żarówek, niestety tych hybryd Wam nie utwardzi, do tego jest potrzebna lampa LEDowa. Natomiast to, co jeszcze wyróżnia te hybrydy, to to, że nie ściągamy ich acetonem. Oczywiście można, natomiast jest do tego też przewidziany inny, bardziej specjalny płyn, który jest na bazie alkoholu. Nie ma tutaj w składzie tego produktu niczego innego, tylko alkohol i woda. Nie wiem, na jakiej zasadzie ma to działać, natomiast podobno wystarczy spiłować top, oczywiście zawinąć w wacik, zawinąć w folię czy w klipsy właśnie z tym płynem, podtrzymać około 15 minut i podobno te hybrydy się rozmiękają, tak jak rozmiękają się w acetonie. Wiadomo, że aceton jest dosyć szkodliwy, ma dosyć nieprzyjemny zapach, niektórzy tam narzekają właśnie na jego opery, a do tego ma dosyć szkodliwe działanie, jeżeli chodzi o same paznokcie, wysusza, te paznokcie też się troszeczkę rozmiękają, więc no ten aceton zawsze gdzieś tam troszeczkę był kontrowersyjny, jeżeli chodzi o to ściąganie hybryd. Ja mam tutaj wielką 1000 ml butlę. Zobaczymy, jak się będzie to sprawdzało. Jeżeli chcecie, to zrobię Wam test właśnie tych hybryd Pure i tego, jak one się ściągają za pomocą tego alkoholowego płynu. Dajcie koniecznie znać na dole, co o tym myślicie. I z płynów to by było na tyle. Dalej mamy jeszcze jakieś akcesoria. Tak, mam tutaj całą masę pilniczków. Tak naprawdę wszelakiej gradacji. Obstawiam, że są to wszystkie pilniczki, jakie są dostępne właśnie w firmie Victoria Vynn. Jest tutaj taki dosyć gruby 100 na 180, czyli bardziej do paznokci żelowych, do opracowania masy żelowej. 180 na 240, czyli już delikatniejszy, również do paznokci naturalnych. 320 na 600, czyli bardzo delikatny. Tutaj też 320 na 600, ale tylko w innym kształcie. One już będą bardzo, bardzo delikatne. Będzie to raczej taka polerka do paznokci niż stricte pilniczek. 180 na 240 w takim bananowym kształcie, 180 na 240 prosty pilniczek i taki malutki, cieniutki, nie wiem w sumie nawet do czego i jaką on ma gradację. Z tego, co tutaj czuję, to będzie pewnie około właśnie 100, 180 na 240. Mam nadzieję, że się nie mylę, natomiast taki mały, cienki pilniczek gdzieś tam na pewno do czegoś się przyda, może do paznokci u stóp, bo często też te paznokcie u stóp ciężko jest opiłować takim grubym pilniczkiem. Z akcesorii mam jeszcze taką matę do robienia paznokci, jest to taka mata gumowa, antypoślizgowa. Ona, myślę, będzie bardzo fajna właśnie też do robienia zdjęć, stylizacji paznokci, ale też będzie chroniła jakiś tam stolik, jeżeli wykonujecie manicure u siebie w domu. Bardzo fajne jest to, że jest ona dosyć duża, bo na przykład ta mata, ta podkładka z Semilaka, raz, że to było sztywne, a dwa, że było dosyć małe, więc czasami ciężko było się tam na tym ułożyć. Poza tym tamta była bardzo śliska i bardzo jeździła po stole, natomiast ta jest cieniutka, gumowa, nie będzie się ślizgała, no i jest dosyć duża, co mi się bardzo, bardzo podoba. I jeszcze jedna rzecz, jeżeli chodzi o akcesoria, to są właśnie klipsy do ściągania hybryd, tutaj z tej marki również Victoria Vynn. One wyglądają nieco inaczej niż te, które testowałam Wam z eBaya. Z tego, co też tam widziałam w opisie u producenta, to one w jakimś tam stopniu mają mieć regulację siły nacisku czy coś takiego. I przechodzimy już do produktów stricte do paznokci. Zacznijmy może od tego systemu właśnie żelowego. Mam cały zestaw produktów do przedłużania paznokci. Ja, jak wiecie, od czasu do czasu gdzieś tam sobie przedłużam paznokcie, czy to wszystkie, czy jakiś pojedynczy, który mi się złamie. Głównie robię to na szablonie. W sumie robię tylko to na szablonie, na tipsie nigdy. I tutaj od firmy Victoria Vynn dostałam właśnie taki zestaw. Jako pierwszy krok oczywiście primer kwasowy, czyli produkt przygotowujący płytkę paznokcia pod nałożenie masy żelowej. One zazwyczaj niezbyt przyjemnie pachną, natomiast są dosyć dobre, bo jednak wytrawiają tą płytkę na tyle, że ta masa żelowa świetnie się do niej przyczepia, nic się nie zapowietrza, nic nie odpada, nie odpryskuje.
Tak, ten też nie pachnie najlepiej niestety, natomiast bierze się tego odrobinkę, czeka, aż się odparuje. No i nie jest tak naprawdę wyczuwalny w ogóle w żaden sposób na płytce paznokcia. Mam też tutaj Base Build Gel oraz Top Build Gel, czyli baza i top nabłyszczający właśnie do stylizacji żelowych w formie takiego pędzelka normalnie jak to są hybrydy, tego nie nakłada się zbyt dużo, również cienką warstwę, utwardzane w lampie LED, jak i zwykłej UV. No i do tego oczywiście mam żel budujący. Tutaj akurat dostałam w kolorze 03 Soft Pink. Zaraz zobaczymy, jak on wygląda, chyba że jest zaklejony. Nie jest zaklejony, ma bardzo delikatny, taki właśnie delikatny, różowiutki, pudrowy kolor, będzie bardzo ładnie wyglądał, dużo naturalniej niż jeżeli byśmy używały tego przezroczystego żelu. Też przy żelu budującym w takim kolorze nie musimy tak naprawdę nakładać żadnej stylizacji, żadnego lakieru, żadnej hybrydy. Tak naprawdę wystarczy nam już taki kolor, jeżeli jesteśmy z niego zadowolone. To by było na tyle, jeżeli chodzi o te produkty do przedłużania. Mam też tu kilka rzeczy do zdobienia paznokci. Victoria Vynn ma taką serię kolorowych żeli o dosyć gęstej konsystencji, które są przeznaczone głównie do robienia zdobień. Ze względu na swoją konsystencję, na to, że nie spływają, nigdzie się nie rozlewają, możemy nimi robić bardzo precyzyjne jakieś ornamenty, wzorki. I tutaj dostałam trzy odcienie. Pierwszy to oczywiście jest biały i jest to Smart White Salon Art Gel, również utwardzalny w lampie zarówno UV, jak i LED. One mają niewielką pojemność, bo tylko 5 ml, ale w związku z tym, że są one głównie do zdobień, to myślę, że nie będzie się ich zużywało zbyt wiele. Kolejny z tej serii Salon Art Gel to jest numerek 06 Creamy Blue. Tutaj na opakowaniu wygląda na taki dosyć ciemny niebieski, ale niestety są zaklejone tutaj w środku, a nie chcę ich jeszcze otwierać, więc nie pokażę Wam, jak konkretnie będzie wyglądał ten kolor. I drugi kolorowy żel to jest odcień 04 Creamy Amaranth, czyli taki dosyć intensywny, różowo-fioletowy kolor. Na naklejce wygląda bardzo ładnie, mam nadzieję, że kolor w opakowaniu będzie mniej więcej taki sam jak tutaj na tej naklejce. I ostatnie produkty, które znalazłam w tej paczce, no to oczywiście są hybrydy Pure, o których wspominałam Wam na początku tego filmiku, do którego mamy ten płyn na bazie alkoholu. Otrzymałam oczywiście zarówno bazę, jak i top. One przychodzą w takich bardzo eleganckich, ładnych, białych, opalizujących buteleczkach. Mają 8 ml pojemności. Jeżeli chodzi o pędzelek, To może tutaj otworzymy bazę, zobaczymy, jaki one mają w ogóle pędzelek. Pędzelek jest dosyć krótki i szeroki, troszeczkę podobny do tego, jaki znajdziemy w hybrydach, właśnie w bazie i w topie z Gelish. Natomiast top pewnie taki sam ma pędzelek. Tak, top też ma taki króciutki i szeroki pędzelek. One wbrew pozorom są bardzo wygodne, dużo wygodniejsze niż te pędzelki z długim włosiem. No i do tego topu i bazy oczywiście otrzymałam jeszcze trzy kolory z tej serii Pure. Numerek 017 jest to Berry Cocktail, czyli taki fioletowy odcień. Ale ładny. Idealny dla mnie, taki jak ja lubię zawsze wszystkie pomadki, czyli taki brudny, zgaszony róż, idealny na jesień. Myślę, że będzie to kolor, który w najbliższym czasie położę na swoje paznokcie. Odcień 012, czyli Candy Blush, to już jest taki bardziej intensywny, lekko różowawy odcień. Taki troszeczkę bardziej neonowy, bardziej na lato, ale również bardzo, bardzo ładny. I jak możecie zobaczyć, to tutaj te kolorowe lakiery mają takie same krótkie pędzelki. I ostatni kolor, który otrzymałam, jest to numerek 035 Silvery Cement, czyli będzie to odcień szary. Tak możecie zobaczyć, że tutaj jest piękny, jasny, szary odcień. W opakowaniu wygląda na kolor niesamowicie mocno napigmentowany. W ogóle nie widać tu żadnych prześwitów. Mam nadzieję, że na paznokciach będzie wyglądał równie intensywnie i będzie równie kryjący. Zobaczymy też, jak będzie z ich utwardzaniem. Tak jak już wspomniałam, one utwardzają się tylko i wyłącznie w lampie LED. Ja mam lampę LED taką słabszą, która ma tam bodajże 9 W, ale mam też tą dużą lampę 36W, więc przetestuję te hybrydy zarówno w tej słabszej, jak i w tej mocniejszej lampie. Zobaczymy, czy jest jakaś różnica w jakości, w utwardzaniu, czy po prostu jest to wszystko jedno, wystarczy to, żeby była to lampa LED. To już wszystkie produkty, które znalazłam tutaj w tej paczuszce. Dajcie koniecznie znać, które produkty Was najbardziej zainteresowały i o których chciałybyście zobaczyć na moim kanale bądź poczytać na moim blogu. Ja z całą pewnością zabiorę się za testowanie zarówno tych żeli do zdobień, jak i hybryd, które są zdejmowane za pomocą płynu alkoholowego. Dajcie koniecznie znać, czy chcecie zobaczyć właśnie filmik z tym, jak się ściąga te hybrydy za pomocą tego płynu na bazie alkoholu. Napiszcie też w komentarzach, czy znacie tą firmę Victoria Vynn, czy miałyście z nią już kontakt, do czynienia, czy może właśnie też gdzieś widziałyście ją na targach, bądź na innym kanale na YouTube. Ja się tymczasem żegnam, zachęcam do zaglądania na moje media społecznościowe oraz zadawania łapek w górę do tego filmiku i do zobaczenia już kolejnym razem. Pa, pa!